Skrzydłokwiaty przesadzamy, gdy korzenie wyrastają przez dziurki na dnie doniczki, roślinę musimy często podlewać albo mamy podejrzenia, że coś złego dzieje się w korzeniach. W trakcie przesadzania skrzydłokwiatu możemy pobrać sadzonkę, czyli tym sposobem rozmnożyć roślinę. Ja tego skrzydłokwiata kiedyś za bardzo przesuszyłam z braku czasu, a ponieważ gdy roślinę za bardzo przesuszymy, następnie podlejemy, to korzenie mogą podgniwać. I właśnie mam takie podejrzenie, co widać też po liściu, że coś złego dzieje się w korzeniach. Będzie mi miło, jak posadzicie kciuka w górę pod filmem i pamiętajcie o subskrypcji koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Skrzydłokwiaty najlepiej przesadzać, gdy podłoże jest delikatnie wilgotne. Przy ostatnim podlewaniu przed przesadzeniem warto roślinę zasilić nawozem, najlepiej połową dawki, która podana jest na opakowaniu producenta. Jeżeli widzimy, że coś złego dzieje się ze skrzydłokwiatem, to lepiej go przed przesadzeniem nie nawozić, bo tym sposobem tylko mu zaszkodzimy. Przed wyciągnięciem rośliny z doniczki, doniczkę delikatnie ugniatamy. Jeżeli korzenie są mocno przerośnięte przez dziurki do odprowadzania nadmiaru wody, to doniczkę jesteśmy zmuszeni rozciąć. Korzenie oczyszczamy ze starego podłoża. Jeżeli mamy z tym problem, to roślinę możemy przepłukać pod delikatnym strumieniem letniej wody. Starajmy się uszkodzić jak najmniej korzeni. Po oczyszczeniu bryły korzeniowej robimy przegląd. Wycinamy wszystkie korzenie, które są suche, maślące się pod wpływem dotyku i wycinamy takie, na których znajdują się brązowe plamy. Przycinamy również korzenie do żywej tkanki, gdy są zakończone w taki sposób. Po oczyszczeniu korzeni możemy pobrać sadzonkę. Wystarczy od rośliny matecznej oderwać jedną mniejszą rozetę liści. Starajmy się wybrać taką rozetę, która ma jak najwięcej korzeni. Niepotrzebny nam nóż, sekator czy nożyczki. Bardzo łatwo oderwiemy sadzonkę od rośliny. Przygotowane rośliny odstawmy na trzydzieści do sześćdziesięciu minut, żeby rany po cięciu i mikrouszkodzenia zarosły tkanką kalusową. W międzyczasie przygotujmy podłoże. Żeby skrzydłokwiat już więcej nie podgniwał, wytwarzał zdrowy, rozrośnięty system korzeniowy, potrzebuje podłoża, które jest przepuszczalne dla wody, dobrze napowietrzone, ale również utrzymuje wilgoć na trochę dłużej, żeby korzenie nie podsychały. Przygotowując podłoże, warto wykorzystać podłoże do storczyków, odrobinę ziemi kompostowej. Możemy wykorzystać ziemię uniwersalną, która jest na bazie torfu lub włókien kokosowych. Warto dorzucić komponenty typu keramzyt, perlit, wermikulit czy pumeks, które umożliwiają szybkie odprowadzanie nadmiaru wody, ale również powodują to, że podłoże jest dobrze napowietrzone. Gdy mieszamy podłoże, to zwróćmy uwagę na to, żeby miało temperaturę pokojową. To takie przypomnienie, gdybyśmy trzymali nasze komponenty w zimnym garażu czy na balkonie. Doniczka, w którą przesadzimy skrzydłokwiata, powinna być wielkościowo dopasowana do bryły korzeniowej. Zbyt duża doniczka to za dużo ziemi, w której kumuluje się dużo wilgoci, która może powodować podgniwanie korzeni. Doniczka powinna mieć dziurki do odprowadzania wody.
Na dno doniczki nasypuję około czterech centymetrów podłoża, ustawiam roślinę i delikatnie obsypuję świeżym, nowym podłożem. Żeby wypełnić przestrzenie między korzeniami, doniczkę możemy pougniatać lub delikatnie uderzać o podłogę. Przed podlaniem pozostawmy roślinę w delikatnie wilgotnym podłożu na około sześć do dwunastu godzin. Po tym czasie roślinę delikatnie podlejmy, w taki sposób, żeby podłoże delikatnie zwilżyć. Nadmiar wilgoci w podłożu nie sprzyja ukorzenianiu, a sprzyja podgniwaniu. Jeżeli skrzydłokwiat po około dwunastu godzinach ma oklapnięte liście, to warto kilku się pozbyć, około dziesięć do dwudziestu procent. Ponieważ korzenie zostały uszkodzone podczas przesadzania, to one nie są w stanie nawodnić liści, które pozostały. Odcinając liście, odciążamy korzenie. Następne podlewanie wykonujemy, gdy podłoże w głębi doniczki jest delikatnie wilgotne. Przed podlaniem możemy wykonać test drewnianego patyczka. Gdy wbijemy go tuż przy ściance doniczki i po dziesięciu minutach go wyciągniemy, to podlewamy roślinę wtedy, kiedy patyczek jest delikatnie wilgotny. Nie jest brudny ani nie jest oblepiony podłożem. A co zrobić z pobraną sadzonką? Jeżeli jest niewiele korzeni, to taką sadzonkę po przesuszeniu przez około trzydzieści do sześćdziesięciu minut możemy wstawić do wody. Sadzonkę ustawiamy w widnym, jasnym miejscu o rozproszonym świetle. Dobry również będzie wschodni lub zachodni parapet. Gdy zauważymy, że roślina wytworzyła nowe korzenie, które dorosły do około ośmiu do dziesięciu centymetrów, wytworzyła nowe liście, to możemy przenieść ją do podłoża. Sadzonkę skrzydłokwiata możemy również z powodzeniem ukorzeniać w zwilżonym perlicie czy wermikulicie. Musimy pilnować, żeby na dnie naczynka zawsze znajdowała się niewielka ilość wody, około centymetra. Sadzonka skrzydłokwiata bardzo dobrze się ukorzeni również w zwilżonym mchu torfowcu. Gdy sadzonkę ukorzeniamy w mchu torfowcu, to nie możemy dopuścić do jego całkowitego przesuszenia. Sadzonkę możemy również ukorzenić w podłożu, do którego przesadzaliśmy roślinę mateczną. W tym przypadku dobierzmy odpowiedniej wielkości doniczkę, żeby nie była zbyt duża, i posadźmy sadzonkę do delikatnie zwilżonego podłoża. Pilnujmy, żeby nasza sadzonka całkowicie nie przeschła. Jeżeli sadzonka będzie miała oklapnięte liście przez dwa trzy dni, to warto wyciąć dwa trzy liście, żeby ją odciążyć. Gdy zauważymy, że nasze skrzydłokwiaty po przesadzeniu się przyjęły, rosną zdrowo, to możemy zacząć nawożenie po około trzech czterech tygodniach połową dawki, która podana jest na opakowaniu producenta. Po przesadzeniu uważajmy, żeby skrzydłokwiat nie miał mokrej ziemi, tylko delikatnie wilgotną. Jeżeli skrzydłokwiat po około siedmiu do czternastu dniach ma oklapnięte liście, a podłoże jest wilgotne, mokre, to uważajmy z podlewaniem. Nadmiar wilgoci w podłożu nie sprzyja ukorzenianiu, a sprzyja podgniwaniu.